Dzień dobry. Miło mi powitać Państwa na dzisiejszym spotkaniu, na spotkaniu z ekspertem. To na tych spotkaniach rozmawiamy o architekturze wnętrz, o projektowaniu, o aktualnej technologii, ale również trendach, które towarzyszą nam w zasadzie co sezon. Naszym ekspertem będzie pani Beata Toman, która jest doradcą architektów w firmie Flugger. Pani Beata zajmuje się tym od ponad jedenastu lat. Pani Beato, dziękuję za zaproszenie. Proszę powiedzieć kilka słów na swój temat.
Mm, Pracuję w firmie Flugger od ponad jedenastu lat. Zajmuję się w, współpracą z architektami, to znaczy przygotowuję oferty, e, przygotowuję rozwiązania e, pod jakąś konkretną inwestycję. E, prowadzę szkolenia i warsztaty dla architektów prezentujące produkty czy rozwiązania e, materiałowe.
Rozumiem. Mamy okazję współpracować ze sobą również, również na przestrzeni lat. Nasi klienci coraz częściej przed podjęciem decyzji o wyborze wykonawcy czy dostawcy na przykład farby, bez której w zasadzie nie jesteśmy w stanie zrobić wykończenia wnętrza, remontu, a nawet projektu, bo przecież tam powinna się znaleźć ta informacja, zadają nam pytanie o to, czy produkty, które stosujemy, są ekologiczne. I dla mnie ekologia ma jak gdyby dwa znaczenia. Po pierwsze, jest to tak zwana dbałość o środowisko, a drugie również dbałość o nasze zdrowie. W związku z tym pytanie, w jaki sposób Państwa firma odpowiada na te potrzeby?
Troszczymy się o środowisko, e, produkując produkty e, wysokiej jakości, które wytrzymują wiele lat, e, które zabezpieczają powierzchnię, nie brudzą się, wytrzymują e, nawet długotrwałe użytkowanie, e, więc nie musimy malować e, farbami zbyt często.
Czyli poza ekologią mamy tutaj też ekonomię.
Tak, dokładnie. E, może się wydawać, że e, wybieramy farbę dosyć e, droższą, droższą od takiej farby ekonomicznej, ale tak naprawdę e, można to potraktować jako inwestycję też, e, wybór takiego produktu e, na lata. Tak? Wszystkie nasze produkty posiadają oznaczenia ekologiczne. E, to jest Ecolabel, czyli taki europejski znak, e, certyfikat ekologiczny.
Nordic Swan, który jest najbardziej restrykcyjnym certyfikatem ekologicznym w Europie. Część z naszych produktów posiada też oznaczenie M jeden, to oznacza, że spełniają te najbardziej restrykcyjne wymagania i są przeznaczone do pomieszczeń często właśnie osób mających jakieś problemy z alergiami oddechowymi. Wprowadziliśmy taki produkt, to się nazywa Dexo R, to jest farba, która posiada certyfikat Nordyckiego Instytutu Astmy i Alergii. Praktycznie nie ma zapachu w trakcie malowania i w użytkowaniu, więc jest bezpieczna dla osób, które szczególnie są właśnie podatne na jakieś alergie. Na naszych opakowaniach, które teraz pojawiły się też w ofercie, to są opakowania produkowane z recyklingu, a więc te opakowania są w tej chwili w takiej barwie niebieskiej, ale produkt jest ten sam, co też no, warto pod-, podkreślić. Na każdym z tych opakowań znajduje się też kod Q R, dzięki któremu można otworzyć stronę i sprawdzić, co to jest za produkt, jak się go aplikuje, jakie ma właściwości, jakie parametry. Także w bardzo łatwy sposób można też zapoznać się z kartami technicznymi produktu.
Kolejne pytanie, z którym spotykamy się ze strony naszych inwestorów. Na co powinniśmy zwrócić uwagę przy wyborze farb i jak dobrać farbę do swojego wymarzonego wnętrza, mieszkania, domu, biura?
Warto sobie zadać pytanie, po pierwsze, jaką funkcję ma spełniać pomieszczenie, bo też różny produkt za-, zaproponujemy do wnętrz użytkowych, typu jakieś magazyny, pomieszczenia gospodarcze. Inny produkt zastosujemy do salonu, do pokoju dziecka, kuchni, więc to są takie aspekty funkcjonalne. Ważne jest też wykończenie tej powierzchni, bo nasi, nasi klienci lubią na przykład farby matowe, które mm, dodają takiej elegancji wnętrzom. I tutaj mamy w ofercie kilka produktów. Mamy Dexo jeden ultramatową farbę, która ma właśnie taką najwyższą odporność na szorowanie. Dexo pięć, która jest również bardzo dobrym produktem i od lat takim flagowym. Ale z kolei do pomieszczeń, które są bardziej użytkowane, które częściej jakby narażone są na dotykanie, na, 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 na zużycie, polecamy farby lekko satynowe, bo ta powierzchnia mniej brudzi się po prostu.
W naszej branży, czyli architektura wnętrz, projektowanie, bardzo duży wpływ mają teraz trendy. Powiedziałbym, że nawet wręcz modowe. Jakie trendy Państwo promują? Jakie trendy według Państwa mają w tym momencie miejsce bądź będą mieć w najbliższym sezonie?
To, na co Flugger stawia od lat, to jest takie indywidualne podejście do, do wyboru klientów. Dlatego też E, Staramy się zawsze prezentować e, naszym klientom e, różne rozwiązania, e, wypytywać o to, e, z której strony świe- świata jest wnętrze, jakie tam są ok- warunki, e, do czego to pomieszczenie będzie służyć, więc e, ważne jest e, to podejście, żeby każdy czuł się w tym wnętrzu dobrze i to jest chyba taki trend, który jakby wydaje mi się, że, że będzie się rozwijał jeszcze bardziej, bo chodzi o to, żebyśmy się czuli po prostu w naszych wnętrzach dobrze, żeby to było wnętrze, które jest skrojone dla nas e, i też dlatego między innymi klienci poszukują pomocy u architektów, którzy z nim taki proces e, doboru kolorystycznego przechodzi.
Dobrze. A na co według Pani z pozycji producenta zwrócić szczególną uwagę przy wyborze farby?
E, Przy wyborze koloru, tak, na przykład, e, to myślę, że tutaj e, ważna jest em, taka ponadczasowość barwy i tutaj coś, co nie będzie się nudzić nam za chwilę.
Tak, tak.
Najczęściej klienci podają nam argumenty, przychodząc do nas, że chcą mieć tą bazę e, w, w takim dość neutralnym kolorze, żeby można było to wnętrze zmieniać, żeby można je było e, przerabiać e, z czasem, żeby to nie było już takie bardzo zdefiniowane. Ale też zdarzają się klienci bardzo odważni, którzy e, lubią kolory i chcą się tymi kolorami bawić. No warto się zastanowić, czy rzeczywiście ten modny kolor e, jest dla nas, tak? Czy on będzie nam, na nas dobrze oddziaływał, czy, czy będziemy się w nim e, czuć dobrze. E, przygotowaliśmy nową kartę kolorów. To jest też taki trend ostatniego czasu, żeby przygotować dla klientów e, gotowe rozwiązania, ale sprawdzone, bo też e, klienci do nas przychodząc e, mówią, że chcą kolor sprawdzony i bezpieczny.
I gdybyśmy mogli spytać top kolor Fluggera, bazowy, wyjściowy, ten, który gdzieś tam w Waszej filozofii funkcjonuje od, od zawsze, to?
To biały. To jest biel, e, biel Fluggera, czyli Flugger White. To jest kolor, który e, jest wpisany w nasze D N A. To jest baza, która e, pięknie wygląda z innymi kolorami. Jest to kolor mm, tak zwanej bieli skandynawskiej, więc ona nie jest chłodna. E, bardzo e, przyjemna dla wzroku. E, czyli myślę, że mogłabym polecić ją e, w, w sytuacji, kiedy klient e, nie umie się zdecydować e, i te wszystkie kolory pochodne bieli, e, te wszystkie off-white'y mogą czasami zabarwiać się na jakieś chłodne barwy albo, albo zbyt ciepłe. To to jest taki kolor, który będzie naprawdę wyglądał pięknie.
Czyli mamy wskazanie, trend ponadczasowy w tym przypadku.
Mhm. No też, e, też, e, popularnym kolorem jest teraz beż, chyba bo też Państwo to e, dostrzegacie, prawda?
Tak, zgadza się, zgadza się. Przeszliśmy, że tak powiem, ewolucję z szarości, która dominowała na przestrzeni ostatnich lat, do właśnie do beżu.
Mhm.
To jest taki kolor, który, e, nam pozwala poczuć się tak przytulniej, bezpieczniej we wnętrzach, prawda? Ta, ta szarość była taka nowoczesna, ale trochę bezosobowa.
Niby neutralna, tak, ale jednak zimna, jednak chłodna.
Mhm. Tak.
Tak, to faktycznie te, te rynek jak gdyby też sam siebie edukuje i ludzie, powiedzmy sobie, z projektu na projekt, z remontu na remont już wiedzą, czego nie potrzebują, tak?
Mhm. Tak.
A my jesteśmy między innymi po to, żeby powiedzieć im, jaki jest kolejny krok i w czym czuć będą się lepiej. Gdy wchodzę do salonu Fluggera, gdy widzę wasze reklamy, gdy widzę waszą puszkę, a widzę ją często, to widzę malarza z wałkiem. W związku z tym mam od razu jedno skojarzenie, Flugger to farby.
Tak.
Ale gdy wchodzę do Państwa salonu, czy rozmawiamy, no to wiem, że nie tylko. Mhm. Jaką gamę innych produktów Państwo mogą zaproponować naszym klientom, które upiększą nasze wnętrza?
Mamy bardzo szeroką ofertę produktów dekoracyjnych. Ostatnio wprowadziliśmy produkty marki, naszej marki Detale C P H. E, I tu mamy, mm, farbę dekoracyjną, strukturalną oraz masę. Wszystkie kolory, e, znajdują się we wzorniku. To są takie właśnie też w trendach współczesnych, e, które pięknie, mm, podkreślają wnętrze, po-, podkreślają charakter pomieszczeń, nadają się zarówno do pomieszczeń takich, mm, nowoczesnych, ale też, e, z takim, em, na-, w takim naturalnym charakterze, Mhm. czyli te wszystkie dża-, style japandi, które teraz są niezwykle modne. Mamy też, e, farby, takie specjalistyczne farby, którymi możemy, e, pomalować, e, zarówno drzwi, listwy przypodłogowe, możemy też odnowić.
Czy to jest tak zwana druga młodość mebla?
Tak, tak. Możemy też, e, pomalować na przykład tymi farbami płytki w łazience, no, czy z wyjątkiem tej strefy prysznicowej, ale toaleta albo łazienka, w kuchni też tą przestrzeń międzyszafkową możemy też tym produktem odświeżyć, odmienić i nadać jej nowy, nowy wygląd.
Drugie życie.
Tak. Dodatkowo też posiadamy w ofercie wszystkie niezbędne narzędzia, które są potrzebne do, do wykończenia właśnie tych powierzchni, czyli wałki, pędzle, folie, taśmy. Można u nas też nabyć elektronarzędzia, które ułatwią, e, zwłaszcza takim profesjonalnym firmom jak Państwo, pracę.
Patrząc na portfolio, widzę bardzo duży wybór. W dzisiejszych czasach kluczową kwestią w związku z tak dużym wyborem na rynku, nie mówię nawet już tylko o, o wyborze wnętrzarskim, bardzo ważną jest kwestią moim zdaniem doradztwo, czyli takie wsparcie ze strony profesjonalisty dla osoby, która wchodzi z ulicy bądź dzwoni do Państwa. Jak to wygląda, jeśli chodzi właśnie o klienta indywidualnego, który przychodzi i ma problem z wyborem?
Na rynku jest tak wiele produktów, tak wiele materiałów, że Żeby przejść ten proces wyboru, to trzeba przesiedzieć wiele godzin, e, czytając e, informacje w internecie, sprawdzając produkty. My ze swojej strony e, oferujemy takie wsparcie. Każdy klient, który przychodzi do nas do sklepu, może liczyć na taką bardzo profesjonalną informację dotyczącą produktu, zastosowania, e, a nawet e, wykonania tego efektu, e, właśnie na przykład pomalowania ściany farbami, tak? Czyli jak malować.
Jest możliwość również zrobienia tutaj chyba próbki, tak?
Tak, tak. Mamy też tutaj na Zakopiańskiej w Krakowie salę szkoleniową, gdzie możemy też pokazywać Państwu, jak prawidłowo malować ściany, jak uniknąć właśnie na przykład pasów czy takich nie, nierówności na ścianach, jak dobrze rozprowadzać, jakie warunki powinny być spełnione, aby farba świetnie zachowywała się po pomalowaniu, tak żeby właśnie nie było żadnych niespodzianek. Te szkolenia też jakby są takim kluczem e, i taką ścieżką dla wykonawców, żeby się właśnie rozwijać z nami i uzyskiwać certyfikaty.
No właśnie o tym, o tym certyfikacie. Akurat my jako organizacja jesteśmy już po certyfikacji. Było to naprawdę lata temu. E, Zajęło to nam trochę czasu. E, Rozmawialiśmy o osobie indywidualnej. Porozmawiajmy chwilę o profesjonalistach, czyli o firmach, tak? Które korzystają z Państwa materiału. Na jakie wsparcie mogą liczyć i co z tą certyfikacją?
No, na- najważniejsze jest e, wsparcie doradcy technicznego, który e, jest jakby dedykowany, przypisany do Państwa. E, I taka osoba e, no, zapewnia e, to wsparcie na całym etapie inwestycji, czyli e, pomaga wybrać produkt, dopasować go do określonych warunków. Ma naprawdę olbrzymią wiedzę w tematach bardzo różnych, dotyczących remontów starych nieruchomości, tak jak na przykład w Krakowie mamy tutaj do czynienia z...
Tak, tutaj mamy bardzo dużo rzeczywiście rynku wtórnego.
Tak, i, i nasi doradcy już mają do, doświadczenie, które pozwala pomóc klientom dobrać odpowiedni produkt do takich na przykład inwestycji. Oferujemy również szkolenia, warsztaty. Można u nas przeszkolić się zarówno właśnie z tego, jak profesjonalnie malować, nakładać gładzie również maszynowo. No i wiele innych tutaj atrakcyjnych, myślę, dla, dla wykonawców informacji uzyskiwać od naszych doradców. Panie Klaudiuszu, współpracujemy już dobrych parę lat, a przy okazji chciałam zapytać, co jest takim aspektem, który powoduje, że chcecie z nami współpracować dalej i lubicie naszą markę? Jakie wartości tutaj uzyskujecie, które są dla Was cenne?
Wybór farby dla profesjonalisty, dla firmy, która świadczy też w ciągu roku pewną skalę kilkudziesięciu projektów wykonawczych, nie jest łatwy. I nie ukrywam, że rozpoczynając jak gdyby tą drogę do wyboru właściwej farby, często polegaliśmy na samym początku na wyborze klientów, ale niestety to nie dawało tej jakości, której byśmy oczekiwali, jako profesjonaliści i dbający o detal.
W związku z tym przeszliśmy tą drogę, między innymi z jedną z firm, która stanowi też dla Państwa konkurencję. Niestety tam jak gdyby w toku rozstrzyganych reklamacji czy też doradztwa ta usługa nie do końca spełniała nasze oczekiwania. Postanowiliśmy spróbować i znaleźć farbę, która będzie odpowiadać do wszelkiego rodzaju projektów, które realizujemy, czyli zarówno do tych małych, średnich czy dużych. Podchodzimy do tego w ten sposób. Czyli bez względu na to, jak projekt jest duży, zawsze stosujemy tam profesjonalną farbę w kategorii premium. To daje nam gwarancję, że klient będzie zadowolony efektem końcowym, a my nie będziemy musieli ingerować w jego prywatność podczas gdy już tam mieszka. Stąd też przetestowaliśmy farbę Flugger, przeszliśmy wiele szkoleń, otrzymaliśmy swojego konsultanta, otrzymaliśmy doradztwo, a również certyfikację. Też poza tym, że te farby trafiają na nasze inwestycje bezpośrednio stąd, Państwo je dowożą, to jednak kluczowym dla mnie, jako dla zawodowca, jako dla profesjonalisty, przy tej skali świadczonych usług w ciągu roku dla wymagających klientów przede wszystkim liczy się niezawodność. Czyli to, o czym wspomniałem wcześniej. Ta farba nie tylko wytrzyma, mówiąc w cudzysłowie, w okresie gwarancyjnym, ale długo, długo po. Zważywszy na fakt, że u nas jest taki trend, że mniej więcej prowadzi się remonty raz na dziesięć lat. A mamy doświadczenie w tej przestrzeni i to naprawdę działa.
Bardzo nam miło to słyszeć. E, Myślę, że nasza współpraca będzie trwała i będzie się rozwijać. E, Życzymy sukcesów <laughs> i nowych, e, ciekawych realizacji, w których, mam nadzieję, będziemy uczestniczyć. Dziękuję serdecznie za, za spotkanie i za wizytę u nas w salonie.
Ja również bardzo dziękuję za zaproszenie. Dziękuję również Państwu za uwagę. Nasze spotkania z ekspertem będą pojawiać się właśnie na tym kanale. Jeżeli interesują się Państwo architekturą wnętrz, nowinkami, trendami oraz technologią, która jest niezbędna do tego, żeby osiągnąć efekt pożądany, efekt wow, to zapraszam do śledzenia tego profilu. A za dziś już bardzo dziękujemy i do zobaczenia.
Dziękuję, do zobaczenia.